Cześć kochani, witam was w moim nowym odcinku na kanale. Niestety musiałam zmienić nazwę mojego kanału z Violetta MSP na Violetta i moje MSP, ponieważ nikt prawie nie mógł znaleźć mojego kanału, bo tyle tych kanałów było, więc musiałam go zmienić. Zaczynajmy. Tylko ja się zaloguję i możemy zaczynać. Bo jak widzimy, jest nowy motyw. Dzisiaj jest taki odcinek na spontanie, żeby zobaczyć co nowego. Jakiś zwierzęcy. Tylko napiszę status. No, jak zauważyliście, teraz w tych prezentach wypada więcej fejmu i starcoinsów. I to jest właśnie dobre. Sprawdzimy ubranka. Niedługo mam zamiar kupić VIP-a na miesiąc lub 3 miesiące. Tylko jeszcze nie jestem pewna. Sprawdzimy co słodkiego. Takie głupie. Boże, jaka droga sukienka. A nie jest wcale tak ładna. To jest takie słodziutkie. Tylko diamenty i to diamenty fuj. To kosztuje 2010. Cat in the dog. To ładne, tylko dla widzów. I takie. Tu. O, tu. Jakie sweet! Muszę to dodać do listy. Kto kupi? Kto kupi? Kupię to. Jak słodko. Taka słodka, a to jakie słodziutkie. I to też kupię. Zostałam pieskiem. I kotkowe. I to tyle by było z ubrań. Sprawdzimy rzeczy do pokoju. Ale słodkie. I więcej nie mam. Lol. Ale musimy sprawdzić animację.
Pokażę 5 diamondów. To musimy się przebrać. Chcemy włos. Nie! Zniknął. No tak. Sprawdzimy, czy mamy jakieś prezenty. Jak widzicie, mamy 6 prezentów, ale zostawimy je na otwieranie mega prezentów. Możecie przysłać mi prezenty na moje konto. To by było tyle w tym odcinku. Zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania i do następnego odcinka. Pa!